Dlaczego chcecie zostać pomocnikami Świętego Mikołaja?
O, to dobre pytanie. <laughs> No może dlatego, że będzie to fajna zabawa.
I chcemy uszczęśliwiać dzieci.
A co chcecie zrobić w ramach akcji Święty Mikołaj i Ja?
<laughs> Nie wiemy, może kupilibyśmy prezenty dla dzieci.
Na pewno zrobimy zbiórkę
Albo przebrali się za Mikołaj, zrobimy zbiórkę pieniędzy.
i materiałów potrzebnych, na przykład pieluch, ubranek, zabawek.
To, co jest najbardziej potrzebne.
10. jubileuszowa akcja Pamiętamy o Tobie, Święty Mikołaj i Ja, Dorota Bożenda-Wilczura. Coś więcej.
Akcja 10. Rozpoczęliśmy już tak naprawdę dzisiaj rozpoczynamy akcję. Akcja rozpoczyna się od pierwszego spotkania z wolontariuszami. Mamy takie szczęście, że pomocników Świętego Mikołaja mamy w przedszkolach włocławskich, szkołach podstawowych, gimnazjach, szkołach średnich, ale również zakładach pracy. Pomocnicy Świętego Mikołaja już od dzisiejszego dnia będą zbierali pieniążki do puszek, do specjalnych oznakowanych puszek, a dochód z tej zbiórki będzie przeznaczony na spełnienie marzeń gwiazdkowych dzieci z włocławskich domów dziecka, właśnie na zakup upominków świątecznych dla 160 dzieci, które znajdują się w naszych 5 włocławskich domach. Przez ostatnie lata tak naprawdę to nasi wspaniali pomocnicy, wolontariusze wykazali się ogromną pomysłowością, organizując w swoich szkołach koncerty, nakręcając filmy, później urządzając wielkie uroczyste projekcje, czy przygotowując kiermasz na przykład świątecznych produktów, piekąc ciasta. Ja zachęcam wszystkich uczniów do tego, aby w swojej szkole stworzyli wyjątkową, inną świąteczną akcję pomocników Świętego Mikołaja, żeby uzbierali pełne worki pieniędzy, abyśmy mogli spełnić wszystkie marzenia dzieci z włocławskich domów dziecka.
Dlaczego chcesz zostać pomocnikiem Świętego Mikołaja?
Chciałem zostać pomocnikiem Świętego Mikołaja, dlatego że po prostu jako szkoła w Zespole Szkół Elektrycznych już rok rocznie bierzemy udział w tej akcji. Uczniowie, którzy jeżdżą do domu dziecka, są bardzo zadowoleni, ponieważ jak i dzieciom z domu dziecka, jak i naszym uczniom przynosi to wiele radości, więc jest na to duże zainteresowanie w naszej szkole. U nas w szkole zajmuje się tą akcją pani Aneta Jakubowska.
I ona wszystko koordynuje.
Tworzymy tutaj szansę. Włocławski Ośrodek Edukacji i Promocji Kultury. Mamy tutaj szefa dyrektora Jana Jabłońskiego oraz Świetlica Oratorium. Jest z nami pani Barbara Orlarska. Ja bardzo się cieszę, proszę Państwa, bo tak naprawdę to Świetlica Oratorium rozpoczęła tą akcję i u nich to wszystko się zaczęło, ale w tym pozytywnym znaczeniu oni rozpoczęli akcję troszeczkę inaczej, bo zaczynaliśmy 10 lat temu, ale o tym myślę, że opowiesz Basiu, jak mogę Cię prosić, jak zaczynaliście. Zapraszam tutaj do mnie, żebym nie była sama i nie czuła się samotnie.
No tak jak Dorotka wspomniała, akcja zrodziła się 10 lat temu w grupie wolontariuszy i z pomocą księdza Radosława Kobieli. Chcieliśmy coś więcej niż tylko prowadzenie placówki opiekuńczo-wychowawczej dla dzieci z miasta Włocławka. Chcieliśmy coś więcej dla innych dzieci. <clears throat> Wspólnie na wakacyjnej takim spotkaniu powstawał po prostu ten pomysł. Powstawały piosenki, powstawał pomysł i wreszcie nazwa akcji Pamiętamy o Tobie, Święty Mikołaj i ja. Na początku chcieliśmy, aby dzieci pamiętały o innych dzieciach lub o innych dorosłych osobach, które są samotne.
Wiadomo, że dużo ludzi.
Dlatego wyjeżdżało w tym czasie 10 lat temu. Również te kartki płynęły po całej Europie. Byliśmy z tego bardzo szczęśliwi, ale wiecie, no, potrzebna jest zawsze <laughs> nowa jakaś idea. To było bardzo dobre, bo ludzie się rozwijali, pamiętali, łączyli się. Natomiast wiadomo, że było potrzebne jeszcze coś więcej. Po czym następni dyrektorzy świetlicy
Możemy tu wspomnieć księdza Sebastiana Osińskiego, księdza Remka, którzy towarzyszyli w akcji.
właśnie <laughs> Jana, który
Tak naprawdę właśnie przy księdzu Sebastianie Osińskim troszeczkę zmieniliśmy akcję.
ewoluowała ta akcja i to Dorota już będzie wiedziała najlepiej, <laughs> jak to dalej szło.
Od 2005 roku przeznaczyliśmy dochód właśnie z tej akcji na rzecz dzieci z włocławskich domów dziecka. I tutaj pojawił się Włocławski Ośrodek Edukacji i Promocji Kultury, który towarzyszy.
Wrocławski Ośrodek był przy pierwszej edycji już, przepraszam.
No, dyrektor <laughs> wie jednak lepiej, ale
Był, ponieważ koncerty odbywały się tu, o 18:00 odbywały się tu właśnie koncerty.
odbywały się właśnie tutaj. Ale od 2005 roku rozpoczęliśmy koncerty dla większej publiczności. Rozpoczęliśmy koncerty dla ponad 1000 pomocników Świętego Mikołaja i koncerty odbywały się w hali OSIE.
Myślę, że nie chciałbym wspominać o tym, co było. Chciałbym, żebyśmy czas poświęcili na to, co nas czeka. Ja jestem głęboko przekonany o potrzebie tej akcji, która ma co najmniej trzy wymiary. Jeden wymiar to jest taki najprostszy, mówiący o tym, że pomagamy dzieciom z domów dziecka i to jest wymiar niezwykle szlachetny. Te dzieci, a jak Państwo wiecie, czują się tam Bardzo samotnie, jakiekolwiek warunki by tam dyrektorzy chcieli przygotować, to te dzieci nie są tam ze względu na własną wolę, tylko wbrew własnej woli najczęściej. W związku z tym każdy gest wobec tych dzieci jest, przepraszam, że używam takich wielkich słów, ale nie da się innych, gestem naszej miłości i solidarności wobec tych dzieci. Czas Bożego Narodzenia to taki czas, który sprzyja takim gestom. I to jest jeden wymiar. Drugi wymiar to jesteśmy my. To jestem ja. Ja czuję się w tym dobrze, bo czuję, że w tym okresie mam przestrzeń, w której mogę pomagać. Dla mnie ważne jest to, że zajmuję się tym stowarzyszeniem Świetlica Oratorium, ponieważ wiem, ile serca, wysiłku i własnej pracy oni w to wkładają, jak bardzo starają się spełniać marzenia tych dzieci i jak dokładnie liczą każdą złotówkę, jak bardzo targują się o to, żeby te rzeczy, które kupują za te złotówki zebrane przez wolontariuszy, kupić jak najwięcej, żeby sprawić jak najwięcej uśmiechu na twarzach tych dzieci. I trzeci wreszcie aspekt, w którym ośrodek był od początku najbardziej włączony, to aspekt artystyczny, nie mniej ważny w tym. To są te koncerty. W ubiegłym roku te koncerty z przyczyn, powiedziałbym, dość przypadkowych, niezależnych, no, zależnych od nas, ale przypadkowych, nie odbyły się w hali, tylko odbyły się tu, w teatrze. To jest niepomiernie większy wysiłek organizacyjny, logistyczny, żeby te koncerty tu zrobić, ale efekt moim zdaniem też lepszy, ponieważ tu jest lepszy kontakt z widownią, którą stanowią ci, którzy byli wolontariuszami tej akcji. Lepszy kontakt wykonawców, widowni, inny wymiar zupełnie mają te widowiska niż w tej hali, w której każdy jest daleko.